30, prawy, lewy, prawy, nie ciąć. Do prawy 4 plus. 70, prawy nawrót 2, nie ciąć, parking. Do lewy nawrót. Przechodzi w prawy 3 śmiało, szeroko. 180. Prawy 4 plus, średni. Do lewy dno. 150 prostować. Lewy 4 z hamowaniem 70 i beczka od prawej. 50. Prawe dno nie ciąć, wypuść 150. Prawy 4 plus nie ciąć.
Klei.
Do lewy 5 minus średni. I jeszcze 180 hamowanie, lewy, prawy na parking nie ciąć. Lewy nawrót nie ciąć. Przechodzi w lewy 3 plus śmiało na główną 50, prawą, lewy 5 do prawy 3 plus śmiało szybki. 230. Lewą na rondo od lewej i prawy 3 ciasno nie ciąć. Do prawy dno 130.
Zajebista opona.
Szczyt śmiało i 300 beczka od prawej w zatoczce. 300. Aj. Hamowanie szczyt prawą 120. Przez rondo prawy, lewy, prawy nie ciąć. Uj. 130. Ok.
Kurwa.
1,48,9. 2 sekundki lepiej według mnie. Klei, co?
Kleiło, można było.
No. Nie.
No zobaczymy.
No jest.